Cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Lom4z, jest ze mną Extreme.
Siemka.
<laughs> Jest to trzecia misja z koopa w BF-ie trójce.
Czwarta.
A, czwarta, tak.
Liczyć nie umie na.
<laughs>
Skacz.
Nie.
Hopsaj, hopsaj.
Ła. Myślałem, że zginąłem. Kurde, wróg.
Jaki wróg. A to...
Biegnie przede mną.
To strzelaj, i tak nie trafisz. Wow, <laughs> brawo.
<laughs>
Wtedy tak jak będzie wtedy snajperem.
Właściwie to my biegnie w tych kanałach. No co za geniusz.
Nie wykryli.
Masz szczęście.
Nie, tam bez obaw, ja mam panowane.
No pewnie. Gorzej jakby wykryli nas.
Trudno, zawsze jest metoda Rambo. Ja tam wolę tą metodę Rambo bardziej.
Aha. No właśnie widzę.
Dlatego po prawej ściągam.
O, 3, 4. What the...
No, no.
Aha, przebiłem się przez parasol. No dzięki.
No mówię, że wolę Rambo.
A ten skąd tu się wziął teraz nagle przed ścianą? Tak w ogóle.
Nie wiem. Pewnie wybiegli skądś.
No żyjesz? Nie żyjesz, no.
Celuj w głowę.
W ogóle zasuwamy gdzieś, nie wiadomo, w jakieś mieszkanie.
Otwieraj. Nie wiem. Ale to zbugowane.
No, zmulone jest.
Wow.
Dobra. Widzimy. Gdzie tu? O, dobra. Ja biorę tego po prawej.
Ojej. Czekaj. Już.
Poczekaj, niech on sobie dojdzie. Niech stanie lepiej.
Aha.
3, 4. Okej.
Aha, tutaj.
Dobra, tego po lewej.
No, 3, 4. Ale ten po lewej był zmulony jakiś. Dobra, co my tu mamy?
Tu jest dwóch tutaj, dobra, do zabicia.
Czekaj.
Ja tych po prawej z autobusu ściągnę.
Czy, co?
Ja z tego po prawej ściągnę.
Ale w którym? W tym po prawej autobusie?
Tam. Znaczy ogólnie z prawego autobusu ściągnę wszystkich.
Dobra.
Ty z lewego ściągaj.
Okej. Jest dwóch, nie? Tylko.
No.
Dobra. Dajemy.
No to nie wrzucę te granaty. Dwa strzały, cztery.
Oj. Cicho. Wolałem się upewnić. Kto? Czemu zamknąłeś drzwi?
Nie wiem. Okej, chyba
Aż taki kulturalny musisz być. Co jest?
na dole, na dół musimy.
C. Kultura jak trzeba. Wchodzi, zabija ludzi, zamyka drzwi. Gdzie są? Dobra. Pełno policji tutaj. Ups. To nie ja. Co się patrzysz? <laughs> Możesz strzelać.
Dwóch. Ja ściągnę tych tam na dole.
Gdzie?
Czy ja ściągam tych, ty tam u góry masz zaznaczonych. Wiesz, tych po lewej ty ściągaj, ja tych po prawej.
A, dobra. Dobra. To dajemy, nie?
Mhm.
Czy...
Nie zabijesz ich dwóch?
Czterech było.
Aha. To mogliśmy mówić, to byśmy tam po prostu pojedynczo grupki eliminowali.
Dobra, zdjęty. Nie zdjęty? Zdjęty.
W górę musisz celować.
Celowałem.
Coś chyba źle.
Ty się nie znasz. Gdzie? Gdzie?
Idą. Dobra, ja ściągnę tych po prawej jednym strzałem.
Tak cool.
Postaram się. Z tego po lewej ściągasz.
O. Jednego, biednego. Dobra. 3. Masz?
Tak.
3, 4.
Fuck.
Co? Gdzie?
Jezu, zbyt dużo muszę mieć na tym, nie miałem postawionego.
No ja miałem właśnie. Chyba.
Nie postawiłem, myślałem, że uda się.
Nie, lepiej jest stawiać. Nawet na jednego biorę tego. Łe, przez no takie metalowe gówno nie można. Granata widziałem rzucił.
Dobra.
Przeładowuję.
Mhm.
Widzisz kogoś tutaj? Złego? Dobrego?
Na razie nie. Ale myślę, że pojawią się. To zbyt łatwe, żeby się tylko tędy.
No w sumie.
Nie idę sobie po zapas amunicji.
No już mam.
Snajper.
Kurde, laguje mi coś dzisiaj. Tutaj.
O bo...
Co tu się dzieje? Przeładowuję. Mam.
Mhm.
No, to ten.
Gdzie tu oni będą jeszcze? Tu. Jem.
Zdjęty jeden.
To postawienie jest wkurzające trochę.
Trochę. Gościu stanął za drzewem, nie mogę go ściągnąć. <clears throat> Snajper, snajper. Czekaj, wezmę amunicję. Okej.
To już mamy tu.
Gdzie?
No u nas są.
Mhm. Domyśliłem się, ale...
Nie wiem, nie.
Kurde, granatów nie ma.
Ale alarm zrobili samochodem.
O wow. Żeby się jeszcze ktoś tym przejął. Gdzieś tu...
Fuck, magazynek musiałem przeładować.
Myślałem, że zginąłeś.
Nie, wychodzi czy.
Tak słucham. Pod zderzakiem? O. O kurde, moje oczy.
Nie,
Te kolory. Biegnę, nie narzekaj.
Nie, tak na wszelki wypadek próbowali szturmować. I to, że postawił sobie to.
No. <laughs>
Genialne stawianie.
No. Czekaj, co ja mam tu robić? Aha. Dobra, postawiłem. Nikogo nie widzę.
Cel nam wyznaczył.
A. Chociaż to dobre, nie?
Dwóch. Ty tego po prawej, ja tego po lewej.
Dobra. 3, 4. Aha, zapewne to jest ambasada. Ciekawe.
Jak się może domyślić.
Taki budynek. Nie jak mój dom, no co? Aj, nie.
Dobra, ja tego bardziej, trochę dalej ściągnę.
Dobra. Z tego oznaczę. Dobra, walić to. 3, 4. O, idealnie stanął. Coś nie wyszło.
W oknach są zakładnicy.
Gdzie?
Tam jak zobaczysz w oknach, to jest zakładnika innego strzelcego, czy pilnuje.
Dobrze, że tylko wrogów ten oznacza, wiesz?
No. Kilku strzelców.
3.
O Boże, ja tych dwóch z tyłu próbuję ściągnąć.
Dobra. Dawaj teraz już.
Mhm. To...
<laughs> Jaka dezorientacja. Dobra, zdjąłem.
No ale zawsze oni zdezorientowani moi dostali nabojem, co tam.
<laughs>
Tylko dezorientacja.
Nie, bo gościu dostał i nagle nie wiedział, co ma zrobić.
Ja tego po prawej ściągam.
Dobra. 3, 4. Po prawej miałeś go ściągnąć.
Nie trafiłem, miałem lampę za przeszkodę.
No.
Ale powinien dostać w głowę, nie wiem.
Już jej nie masz.
Jest dalej.
Aha. No ja jakąś rozwaliłem teraz. Aha, to, dobra. To jest tylko jeden przy zakładnikach?
Chyba nie.
Nie, dwóch.
No. Więcej.
Więcej, kurde.
Czekaj, jedynki i dwójki.
No.
Czekaj na znak. Przeładuj magazynek od razu.
No nie, ja mam full.
Dobra, czekaj. Jedynka, jedynka, dobra, postarajmy się jakoś ich ściągnąć.
No ja postaram się te jedynki. Dobra. Dajemy?
Już każe mi wchodzić.
Ale tego po lewej.
Ty jedynki ściągaj, ja dwójki staram się.
Dobra.
Dobra, nie byłem pewny, czy to ten, czy...
Też nie byłem pewien, ale zastrzeliłem go. Nie wiem, czy
Celu dużym znaczeniu, gdzie? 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 No, zapewne.
nie żyję.
Mhm. Super.
No, no, no.
Wow, to takie lipne zakończenie w sumie.
No.
Dobra, na tym kończymy ten odcinek. Zapraszamy na kolejne. Nara.
Nara.